Przygotowanie do pracy z programem WPF Asystent obejmuje zarówno aspekty techniczne, jak i merytoryczne. Aspekty techniczne to przede wszystkim działanie na aktualnej wersji programu. Aby móc w pełni korzystać z wszystkich jego funkcji, warto zadbać o aktualizację programu. Zawsze nowa aktualizacja pojawia się do pobrania tuż po uruchomieniu programu. Kolejny ważny aspekt to połączenie programu z bazą Bestii. Aby to zrobić, wystarczy nacisnąć na ikonkę Bestii na głównym pasku menu, następnie nacisnąć na konfigurację oraz profil bazy danych. Zazwyczaj wystarczy skonfigurować jednorazowo połączenie i zostanie ono zapamiętane, jednakże czasem zdarza się wymiana sprzętu lub zmiana serwera, na którym użytkownicy korzystają z Bestii, dlatego w takich sytuacjach warto pamiętać o ponownej konfiguracji połączenia z bazą Bestii. Ostatni aspekt techniczny dotyczy użytkowników, którzy korzystają również z naszego programu do tworzenia budżetu, czyli Best Asystenta. W programie WPF Asystent w ustawieniach można zaznaczyć funkcję, dzięki której dane budżetowe będą zaczytywać się wprost z Best Asystenta. Aby to zrobić, należy otworzyć ustawienia programu i zaznaczyć funkcję Best Assistant. Takie rozwiązanie ułatwi pracę, dzięki czemu nie będzie konieczności przenoszenia dokumentów budżetowych do Bestii. W zakresie merytorycznym, aby rozpocząć pracę z programem, należy przygotować uchwałę budżetową w XML lub jeśli jeszcze nie jest sporządzona, to projekt budżetu wraz z autopoprawkami w XML, w Bestii lub w Best Asystencie, projekt wieloletniej prognozy finansowej wysłany do RIO lub ostatnią autopoprawkę projektu WPF. Warto przygotować roboczy dokument uchwały WPF w Bestii, jeżeli nastąpiły zmiany w przedsięwzięciach w stosunku do stanu z projektu WPF. Warto przygotować także informacje uzupełniające, jeżeli uległy one zmianie w stosunku do wartości ujętych w projekcie wieloletniej prognozy finansowej, takie jak źródła pokrycia deficytu, dochody unijne, planowane dotacje majątkowe, czy też planowane dochody ze sprzedaży mienia.